Prognoza pogody dla dwunastu województw spowodowała ostrzeżenia ze strony I M G W. W niemal całym kraju obowiązywał jeden lub dwa stopień zagrożenia pogodowego. Na drogach wciąż jest niebezpiecznie. Dla mieszkańców trzy cztery obszarów Polski prognoza pogody nie zwiastowała korzystnej aury. Od Pomorza Gdańskiego po granicę z Czechami i Słowacją, a nawet na Dolnym Śląsku zapowiadane były gołoledź, silne wiatry i zamiecie śnieżne, i gęste opady śniegu. Z tego powodu Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał jeden stopień zagrożenia pogodowego dla następujących województw: pomorskiego, warmińsko-mazurskiego, podlaskiego, mazowieckiego, lubelskiego, łódzkiego, kujawsko-pomorskiego, świętokrzyskiego, podkarpackiego i dolnośląskiego. dwa. Stopień zagrożenia został natomiast ogłoszony dla województw śląskiego i małopolskiego. Ostrzeżenia pogodowe obowiązują dziś i jutro. Szczególnie trudna będzie noc. W wielu miejscach kraju spodziewane są bardzo intensywne opady i silne wiatry, które mogą osiągnąć prędkość nawet sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Prognoza pogody zmusza do ostrożności, w nocy zachmurzenie duże. Głównie we wschodniej połowie kraju okresowe większe przejaśnienia. Na zachodzie opady deszczu, w pasie od Pomorza Wschodniego i Warmii i Mazur po Górny Śląsk i Podkarpacie opady śniegu, przechodzące w deszcz ze śniegiem i deszcz, przejściowo marznący, powodujący gołoledź, na północnym wschodzie Polski i w górach opady śniegu. W górach, opady okresami o natężeniu umiarkowanym. W Karpatach prognozowany przyrost pokrywy śnieżnej do dwudziestu centymetrów, w Sudetach do dziesięciu centymetrów. Temperatura minimalna od minus sześciu stopni Celsjusza na północnym wschodzie do pięciu stopni Celsjusza na północnym zachodzie.
Na zachodzie temperatura minimalna wystąpi początkowo i w dalszej części nocy będzie rosnąć. Wiatr umiarkowany, w porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a na południowym zachodzie i nad morzem do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, zachodni. W Sudetach porywy wiatru do stu dziesięciu kilometrów na godzinę, w Karpatach do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę i tam wiatr będzie powodował zawieje i zamiecie śnieżne, czytamy na stronie I M G W. Przejaśnienia przyniesie dopiero kolejny dzień, lecz nie na terenie całego kraju. Pogoda zacznie poprawiać się od województw południowych, czyli na ten moment objętych najwyższym stopniem zagrożenia pogodowego. Nie oznacza to jednak, że nie trzeba będzie zachowywać ostrożności, szczególnie na drogach. Redakcja pikio kropka p l życzy wszystkim kierowcom bezpiecznej i odpowiedzialnej jazdy. W dzień zachmurzenie duże, początkowo na wschodzie, a w ciągu dnia miejscami na południu, większe przejaśnienia. Opady deszczu, początkowo na wschodzie opady śniegu, przechodzące w deszcz ze śniegiem i deszcz, przejściowo marznący, powodujący gołoledź. W Karpatach opady śniegu. W Bieszczadach prognozowany przyrost pokrywy śnieżnej do ośmiu centymetrów. Temperatura maksymalna od minus jeden stopień Celsjusza na krańcach wschodnich Podlasia do siedmiu stopni Celsjusza na północnym zachodzie i nad morzem. Wiatr słaby i umiarkowany, na południu początkowo porywisty, na wybrzeżu w porywach do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, południowo-zachodni. W Karpatach porywy wiatru do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, w Sudetach osiemdziesiąt kilometrów na godzinę i tam wiatr będzie powodował zawieje i zamiecie śnieżne, podaje dalej Instytut na dzień szesnastego stycznia.
Następnego dnia będzie już lepiej. szesnastego stycznia pogoda delikatnie się poprawi. Nadal jednak doświadczać będziemy opadów, także deszczu i deszczu ze śniegiem. Wiatr natomiast nie zamierza się uspokoić. Na południu kraju spodziewane są podmuchy o prędkości nawet sto kilometrów na godzinę. W górach prognozowane są także zawieje i zamiecie śnieżne. Zobacz także na pikio kropka p l, źródło, wiadomości kropka w p kropka p l slash pogodynka kropka p l.